Droga młodzieży, proszę o chwilę uwagi. Witam wszystkich serdecznie na, tak konsultowaliśmy z trenerami, troszkę andrzejkowo, troszkę mikołajkowych zawodach lekkoatletycznych. No zima taka, że Mikołaj niestety nie dojechał, bo, bo śniegu nie ma i sanie mu się gdzieś tam uwięzły. Także cieszę się, że wy jesteście, cieszę się, że są wasi rodzice, wasi najwierniejsi kibice, są nasi trenerzy, nasz sztab szkoleniowy. Wielkie brawa dla alfabetycznie Leszka Kołodziejskiego i Marka Tykarskiego. Pana Mariana witamy, który nas relacjonuje. Cóż, te zawody, te zawody takie troszkę podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego, który był kolejnym bardzo udanym rokiem dla naszego klubu. Zdążyłem sobie zerknąć, że zgromadziliśmy, i tu trenerzy niech mnie poprawią, czterdzieści siedem i pół punktu w klasyfikacji dzieci i młodzieży, tak? Tak. Także brawa dla Was, rodzice, proszę bardzo. I jesteśmy najlepszym klubem zarejestrowanym w Lubawie. Prawdopodobnie znowu będziemy jednym z najlepszych klubów województwa. No nie wiem, czy na podium się załapiemy, ale, ale jeśli na, nie na podium, to zawsze... Aha, no to tak zawsze blisko. Co jak na nasze niewielkie miasto i niewielką gminę jest na pewno dobrym, dobrym wynikiem. To ja już nie będę, że tak powiem, przedłużał. Dzięki jeszcze raz, że jesteście. Bawcie się tutaj lekkoatletyką. Pamiętajcie, zdrowie i bezpieczeństwo najważniejsze, a nad tym wszystkim będą czuwać trenerzy, wasi starsi koledzy, zawodnicy, zawodniczki, które tak o właśnie bardziej doświadczone wcześniej zaczęły. Warto, warto powtarzać ich, ich sukcesy. Także, także dziękuję bardzo.
Dziękuję panu prezesowi, witam wszystkich serdecznie. Ja w swoim imieniu i tej społeczności typowo sportowej, w imieniu pana Leszka witam pana prezesa, powitajmy go brawami. Witam wszystkich opiekunów i nauczycieli, którzy was przygotowywali, którzy zechcieli tutaj przyjść i tych, których nie ma, ale którzy współpracują z klubem i podsyłają nam wielkie talenty. Brawa dla nich wszystkich. Część z nich jest tu obecna. Witamy pana Mariana Żuchowskiego, E-lubawa. Brawa wielkie. Wiadomo, że będzie relacja, będziemy mogli obejrzeć siebie. Rozglądam, czy są inne media. Witamy pana ratownika i zawsze mu życzę, żeby nie miał co robić dzisiaj, ale pan wie, o co chodzi. Witam nielicznych, ale szanownych rodziców. Dziękuję państwu, że zechcieliście przyjść i oglądać swoje pociechy, ale również inne. Wielkie brawa. Witam grupę młodych sędziów z L K S-u.
Oliwię kontuzjowaną, która nie może startować, ale przyszła, też poprosimy do sędziowania. Witam przede wszystkim Was, drodzy zawodnicy, aktorów dzisiejszego, że tak powiem, wieczoru. Nie ma Was dużo, ale są tylko ci, którzy mieli odwagę przyjechać. Są ci, którzy mają nadzieję może się zapisać. My Was zapraszamy, już jedna osoba była i bardzo dobrze. Proszę zerknąć, ile jest dzieci w L K S Lubawa, nie wszystkich dzisiaj mamy. Zawsze mówimy o historii tych sobótek, chociaż to nie są sobótki, więc dam, ja dam sobie spokój z tymi wspomnieniami. Natomiast poproszę tylko zawodników, pan Leszek pewnie poprosi swoich, którzy w tym roku osiągnęli najwyższe laury. Zacznę. Laury, nie chodzi o Laurę, nie, nie, nie od Laury, żartuję. Poproszę zawodniczkę, która w tym roku zajęła drugie miejsce w kraju, w tamtym roku była druga w kraju. Trzy lata temu chyba też była w Toruniu druga w kraju. Pojechała jako reprezentantka naszego kraju, dostała dres. To nie jest pierwsza osoba z klubu, ale z tego pokolenia to obecnego pierwsza i reprezentowała nasz kraj na zawodach międzynarodowych w Wiedniu i tam była najlepszą zawodniczką w biegu na tysiąc metrów przez przeszkody oraz jej drużyna sześć razy dwieście metrów yy, też wygrała. Zapraszam, Milena Kruszewska. Proszę zerknąć, to jest zawsze piękny, piękny widok, strój biało-czerwony. Milena, odwróć się do wszystkich plecami, pokaż, co masz na plecach napisane, tak, żeby było wiadomo, nie jest to kupione w sklepie. Dziękuję Ci bardzo. Chciałbym zaprosić zawodniczkę, która wygrała w tym roku Mistrzostwa Polski L D K w Krakowie. Nie miała tyle szczęścia, bo nie było zawodów dalej. Trzykrotna medalistka, final, przepraszam, złota medalistka Mistrzostw Polski, pięciokrotna, pięć razy stała na podium, rekordzistka Polski w biegu sześćdziesiąt metrów na hali U dwanaście. Zapraszam, Klara Łużyńska. To są tylko medaliści z tego roku, tak naprawdę, ale zapraszam medal, finalistkę Mistrzostw Polski, między innymi w biegu na tysiąc metrów przeszkody. Zapraszam Agnieszka Guzowska. Agnieszka jak zwykle zdziwiona, reprezentowała również nie nasz klub, ale same województwo. Agnieszka tak nieoswojona jeszcze, ale tutaj dołączy do grona. Nie chcę tak wspominać, ale obecna tu jest Maja Kanicz, druga w Polsce na dwieście metrów. Kuba, finalista Mistrzostw Polski. Zapraszamy. To już tak po szybko. Mamy medalistów województwa. Wszyscy, którzy mieli medal na Mistrzostwach Województwa, zapraszamy.
Zapraszamy, również w sztafecie. Nie ukrywać się tam sztafeciary. Chodźcie, chodźcie, w sztafetach też mieliście. O, idzie, uśmiechnięta, zadowolona, bardzo dobrze. Ona dzisiaj reprezentuje jej klub i sam Pławę, nie? Panie Leszku, oddaję głos. Wszystkim innym gratuluję, dziękuję. Jest was więcej medalistów, nie wiem, czemu nie wszyscy wyszli. Chodź, chodź, chodź.
To teraz moja kolej, ojej, żeby to wszystko złożyć sobie w całość. To zapraszam wszystkich od razu, <laughs> kto obecny. Bo każdy...
Będziesz musiała zaśpiewać.
Bardzo proszę. Śmiało do przodu. Lena, chodź też. Patrycja, ty byłaś w finale. I jedna, i druga. Zobaczcie, jakie skromne. To, że Patrycja Ligman, ta wyższa, nie ma, miała w tym roku medalu, no to jeszcze nic nie znaczy, ale to jest trzykrotna medalistka Mistrzostw Polski, mistrz w kategorii U osiemnaście, U szesnaście, więc, więc jest się czym chwalić, bardzo bogaty, wielokrotna medalistka tych zawodów L D K, o których tu mówiliśmy wcześniej, pan Marek powiedział, rosną nam wielkie talenty w kategorii U czternaście, naprawdę wielkie talenty, miejmy nadzieję, że będą się rozwijały jak najlepiej.
Pięknie tak wyglądacie.
Tutaj troszeczkę starsza młodzież, poza dziewczętami, które zajęły medale na mistrzostwach województwa, tutaj Lena i Zuzia i Marysia, pokażcie się, zróbcie krok do przodu, pomachajcie wszystkim ładnie, pięknie, to, to są medalistki Mistrzostw Polski, były, mistrzostw województwa, były na tyle niegościnne, że zajęły całe podium. Już nie było dla nikogo innego miejsca, nie no, żartuję sobie, ale po prostu całe podium było ich. No to lecimy dalej. Mistrzostwa Polski, pierwsza z brzegu, tutaj rekordzistka klubu, rekord swojej siostry poprawiła o siedem metrów. Rekordzistka, wynik, który w przeszłości dawał złoto, a w tym roku trzeba było się mocno nastarać, żeby mieć brązowy medal Mistrzostw Polski. Natalka, pokaż się w rzucie dyskiem. I tutaj dziękujemy bardzo za klatkę. Klatka przynosi pierwsze efekty. E, możemy rzucać bezpiecznie i możemy startować w warunkach takich jak na zawodach. Klatka się sprawdza. Tu Klaudii dedykujemy tą klatkę, bo ona dużo wywalczyła. Tak, Klaudia kroczek do przodu, też medalistka Mistrzostw Polski. Nie wiem, Klaudia już jest tylekrotną medalistką Mistrzostw Polski, uczestniczką meczy międzypaństwowych w kategoriach już naprawdę wyższych. W kategorii U dwadzieścia w tym roku zdobyła to w moim dorobku pierwszy medal Mistrzostw Polski U dwadzieścia, w moim dwudziesto kilku, no dwadzieścia lat w tym roku klub, więc w następnym roku będzie miał dwadzieścia lat, a Klaudia jako pierwsza zdobyła w kategorii U dwadzieścia medal Mistrzostw Polski jako moja zawodniczka.
Nie zapomniałem o kimś. Stu obecnych.
Marika, zapraszamy, też finalistka, tuż obok podium na Mistrzostwach Polski, wicemistrzyni Polski L Z S-u, e, wielki talent.
I miejmy nadzieję, że będzie się rozwijać i coraz, coraz dalej rzucać. Zapraszam Karolinę Kołodziejską, nasza jedyna reprezentantka na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Poznaniu w tym roku bardzo wysoko, siódme miejsce w kraju. No i życzymy takiego dalszego rozwoju. Karolina zrobiła ogromny postęp. Ci, co ją pamiętają sprzed sześciu, pięciu lat, wiedzą, jak to wyglądało kiedyś, a jak wygląda teraz. Teraz należy do ścisłej czołówki i, i chcemy więcej. No, Patrycja, zapraszamy. Też wielokrotna Patrycja, chyba ja naliczyłem pięć, jeśli się pomyliłem, to mnie popraw, pięć albo sześć razy z rzędu od młodzika, mistrzyni, finalistka Mistrzostw Polski. Finalistka Mistrzostw Polski, oczywiście mistrzyni województwa wielokrotna, po drodze wiele, wiele, wiele innych, innych sukcesów. Oczywiście też na zawodach L D K, tak jak tutaj dziewczęta, też zajmowała miejsca na podium.
Szymon ma bluzę klubową, koszulkę klubową masz?
No już teraz nie pamiętam, gdzie to było, ale <laughs> tak samo Klaudia, tak samo Patrycja Ligman. One się tylko wymieniały w Polsce miejscami.
Koszulkę klubową czy masz?
Raz pierwsza, jedna była pierwsza, raz druga była pierwsza, czasem jeszcze ktoś tam się wtrącił pomiędzy nie, ale tak to wyglądało w tych kategoriach U czternaście, U szesnaście. No i teraz gdzieś tam są cały czas wysoko. Patrycji już mówiłem, tak, też wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski, trzykrotna dokładnie rzecz ujmując. Tak się składało, że jak Patrycja miała medal, to Klaudia nie miała i na odwrót. Zawsze się uzupełniały, także nie wracaliśmy z Mistrzostw Polski z medalem. Bez medalu zawsze któraś z nich stawała na podium. I też wielokrotna medalistka Mistrzostw właśnie Polski, czy tam no, ogólnopolskich zawodów L D K, Patrycja Ligman. Wspomnę jeszcze o nieobecnej dzisiaj, bo jest, jest na wyjeździe Indze Ankowskiej, która też dwa lata temu wygrała zawody L D K w Spale. Ale oczywiście wtedy nie było wyjazdu gdzieś tam międzynarodowego, no ale też, też jest zwy-, zwyciężczyni tych zawodów ogólnopolskich w L D K, w pchnięciu kulą ona. I w tym roku brązowa medalistka Mistrzostw Polski L Z S.
Do której spałaś? Której spałaś dzisiaj?
No i wiele, wiele medali też na zawodach L D K, wcześniej w kategorii U czternaście to praktycznie na każdych zawodach była albo pierwsza, albo druga, więc tych medali było dużo więcej.
Byłaś w szkole dzisiaj? A tak, wczoraj nie byłaś. To wczoraj nie
Mam nadzieję, że młodzież będzie dołączała do reszt, do, do, do tych tutaj utytułowanych koleżanek i w przyszłości jeszcze, jeszcze nam ten wyniki wykręcą.
Dobry każdy dzień, nie? Klara, też byś pospała jeden dzień dłużej. Ja też.
Tutaj Natalia postawiła taki wysoki próg, że czterdzieści jeden pięćdziesiąt dziewięć w rzucie dyskiem, no to będzie długo wisiało. Natomiast jest teraz kategoria U osiemnaście i są wyniki Klaudii, bodajże Klaudii do poprawienia.
No, także, także trzeba kolejne rekordy bić. Dziękuję bardzo. Przekazuję jeszcze do, dla pana trenera Marka e, mikrofon.
Droga młodzieży, to wszystkie słowa są kierowane do was w formie zachęty. Wy też możecie tu stanąć w przyszłości. Tu już jest grupa, która idzie w tą drogę. Bardzo dużo talentów również stoi tam. Jeszcze nie osiągnęło. Patrzę, część znam, część nie znam, ale widziałem was na rozgrzewce. Bardzo dużo tu jest dzieci, które mogłyby trenować. Zachęcamy was i rodziców. To jest klub z licencją. Trenerzy są licencjonowani i zawody, gdzie dziewczyny i chłopacy osiągają wyniki, też są zawsze zawodami podlegającymi pod Polski Związek Lekkiej Atletyki. To nie są zawody, które my sobie tworzymy. Dzisiaj tworzymy takie, żeby was zachęcić, tak? Zachęcamy. Chciałbym jeszcze podziękować obecnym tu osobom, tak jak widzę. Pan Mariusz Ruczyński imiennie podsyła nam zawodników. Lwia część tych dziewcząt jest z Sampławy. Pani Mirka Groszkowska gdzieś nam się schowała. To między innymi Klara, Agnieszka są od pani. Zgadza się? I nieobecny tu, ale chwała. Piłkarz, trener piłkarski, pan Karol Malinowski. Milena jest Tuszewa, nie tylko ona. Pamiętajmy również o nich. Także witamy panią Beatę, która zaczynała pracować, kiedy powstawał klub. Proszę, wielkie brawa. Nie widzę więcej nauczycieli. Jeżeli o kimś zapomniałem, oddaję głos panu Leszkowi. Myślę, że teraz już o startach.
Tak.
W jakiej kolejności?
Jeszcze mamy zawody oprócz
Tak, musimy, słuchajcie, bardzo szybko skończyć i tutaj nie jesteśmy po to, żeby się bynajmniej chwalić, ale chcemy was zachęcić, chcemy, żebyście uprawiali sport.
Tak, tak. Możecie iść, dogrzewać się.
Wiem, że część z was uprawia inne sporty, cieszymy się bardzo, że się ruszacie, a wszystkich, którzy są zainteresowani lekką atletyką, zapraszamy do nas, do naszego klubu. Pan Marek Tycharski zajmuje się biegami, ja zajmuję się głównie rzutami. Także zapraszamy. Słuchajcie.
Reszta się zapraszam. Piąta i młodszy, wstajemy. Biegniemy wagonik, jedna, druga, trzecia, czwarta. Za nimi następny. Wstajemy.
Uwaga, panie Mariuszu, ja się tylko pytam, czy meta gotowa na przyjęcie zawodników? Zaraz będzie gotowa. Panie Leszku, czy może pan listę podać? W najstarszej grupie będziemy mieli tylko bieg finałowy, ponieważ zgłosiły się tylko dwie zawodniczki, natomiast w pozostałych grupach mamy naprawdę silną konkurencję. W najstarszej też silną, ale mało liczną.
Zapraszamy kolejną grupę. I widzimy, tak jak ona yy, zwyciężyła w tym finale. I tak jest dziwne, że gdzieś mam predyspozycję do sześćdziesięciu stóp, a tu jest tak krótko, no to ma jakąś tam przewagę. I ostatni bieg eliminacyjny w tej grupie, a my za chwilę zobaczymy dwie zawodniczki. Maja, tam się proszę dogrzewaj już powoli. A my powoli jeszcze nie przychodzicie do mnie, ale panowie, którzy biegają trzydzieści, trzydzieści metrów, zapraszamy, już się dogrzewajcie, ale jeszcze tu nie wchodźcie, ale bądźcie gotowi. I tu trzy dziewczyny L K S Lubawa. Jedna wchodzi do szkoły w Grodzicznie, przepraszam, w Nowym Grodzicznie, druga do Aspo w Lubawie, trzecia do Sampławy. Z tego co słyszę, chyba zwyciężyła Maja, ale mamy dwie. I ja zapraszam najstarsze dziewczęta, dwie reprezentantki klubu, tak to często bywa, ale ja zachęcam tym starszym. Słuchajcie, w tym wieku można zaczynać przygodę z lekkoatletyką. Panu Anię Gzel pozdrawiam, nie widziałem jej wcześniej, pozdrawiam serdecznie. Również nauczycielka, jak to mówią, Kopernika. Z Koper-, skąd jesteś? Z Kopernika. Tak, tak mówią.
Mamy Julkę, jedna z najlepszych sprinterek w województwie i Maja raczej dwieście trzysta, ale Maja po serii kontuzji, nie zawsze związanych z uprawianiem lekkiej atletyki, ale to Maja wraca do żywych i bardzo szybko wraca, bardzo dobrze. Brawo dziewczęta. Zapraszamy panów. Wszyscy panowie trzydzieści metrów. Idziecie tam, a za chwilę finały kobiet. Wszyscy panowie trzydzieści metrów, zapraszamy. W koło przechodzimy, tu bramka, bramki nie używamy. I teraz będzie bieg powtórzony, to jest ten pierwszy bieg. No niestety takie rzeczy. I zapraszamy kategorię U czternaście.
Natalia jest medalistką Mistrzostw Polski, ale w rzucie dyskiem. Doskonale sobie też radzi w oszczepie, więc startuje. I kolejna osoba, Karolina Kulieńska. Ostatnia próba. Jak wiemy, tutaj widzimy, że mamy ograniczone pole. Tak naprawdę przy tych, dalekich, przy tych dalekich rzutach yy, parabola lotu oszczepu powinna być dużo wyższa, a sufit mamy tu, gdzie mamy. I wynik dwadzieścia siedem metrów. Raz, raz.
Zapraszam do finałów najstarszych panów. Panowie, czytałem, kto startuje. Dwóch nam zniknęło. Zapraszamy na finałowe.
Ja mam trzy słowa. Tak, tak, tak. Lewa, musisz nogi trzymać. Jak to będzie bardzo trudno. Trzymaj nogi, na krótki. Nogi razem. Dawaj. O! O! Dobrze, wyżej nogi, wyżej nogi.